Usuń post na Instagramie. Cześć wszystkim, co tam? Leonardo Paiva wraca z kolejnym filmem. W tym filmie pokazuję, jak usunąć post, który opublikowałeś na Instagramie. Zrobiłeś, żałujesz. Usunięcie jest bardzo proste. No to zaczynamy. Pierwszy krok to wybranie posta, który chcesz usunąć. Po wybraniu kliknij na te trzy kropki u góry. Pojawi się więcej opcji, wybierz ostatnią. Usuń multimedia. Potwierdź usunięcie, klikając Usuń multimedia. Pamiętaj, jeśli się rozmyślisz, masz trzydzieści dni na przywrócenie. Tutaj w ostatnio usuniętych postach. Po prostu kliknij Usuń multimedia. Możesz usuwać nie tylko posty, kliknij tutaj i wybierz Reelsy do usunięcia. Kliknij na Reels, który chcesz. Kliknij trzy kropki i wybierz Usuń. Pamiętaj, możesz przywrócić przed upływem trzydziestu dni. Kliknij Usuń. Udało się? Napisz w komentarzach. Subskrybuj kanał po więcej poradników. To tyle ode mnie. Wielkie przytulenie. Bądźcie z Bogiem. Dzięki.